Transmisje na żywo zbliżają nas bardziej niż kiedykolwiek, dzieląc się śmiechem, zwycięstwami i dramatem w czasie rzeczywistym. Ale czasami uchwytują one złamane serca, których nikt się nie spodziewał. W tym filmie zagłębiamy się w 5 szokujących momentów, kiedy streamerzy tragicznie zmarli podczas transmisji na żywo. To nie są tylko wiralowe klipy. To prawdziwe historie, które zszokowały widzów i wzbudziły poważne pytania dotyczące bezpieczeństwa w erze ciągłego bycia online. Był 14 września 2020 roku w Eba, tybetańskim regionie autonomicznym w prowincji Sichuan w Chinach, kiedy podczas zwykłego live streamu doszło do tragedii. Lamo, 30-letnia tybetańska blogerka wideo, stała się ukochaną postacią w sieci. Mając ponad 780 tysięcy obserwujących na Douyin, chińskiej wersji TikToka, oczarowywała widzów, dzieląc się fragmentami życia na wsi w Tybecie, gotując tradycyjne posiłki, zbierając w górach, śpiewając z playbacku i zawsze ubrana w tradycyjne stroje, bez makijażu, promieniując autentycznością. Jej treści były proste, ale szczere i trafiały do ludzi w całym kraju. Jednak za jej jasnym uśmiechem kryła się mroczniejsza historia. Lamo była uwięziona w przemocowym małżeństwie. W czerwcu 2020 roku w końcu rozwiodła się z mężem, Tangiem, po latach znoszenia złego traktowania. Nawet po rozstaniu nadal ją nękał, żądając, by do niego wróciła. Lamo trwała przy swojej decyzji, nie zdając sobie sprawy z niebezpieczeństwa, które wciąż się czaiło. Rankiem 14 września opublikowała swój ostatni film, śpiewając tradycyjną tybetańską piosenkę. Później tego dnia ponownie poszła na żywo, swobodnie rozmawiając z fanami. Ale nagle transmisja zgasła. To, czego jej widzowie nie wiedzieli, to że Tang wszedł do jej domu z wiadrem benzyny. Poza kamerą, ale wciąż na żywo, oblał Lamo cieczą i podpalił ją. Chociaż ekran pozostał czarny, przerażające dźwięki chaosu i krzyki Lhamo były transmitowane do tysięcy oszołomionych widzów, bezsilnych, by pomóc. Sąsiedzi pospieszyli jej na pomoc, zdołali ugasić płomienie i wezwać służby ratunkowe. Lhamo trafiła do szpitala z poparzeniami obejmującymi 90% jej ciała. Przez 2 bolesne tygodnie walczyła o życie, ale 30 września zmarła. Jej śmierć wstrząsnęła Chinami i światem. Zwolennicy zebrali fundusze na jej leczenie i zalali jej konto na Douyin wiadomościami pełnymi żalu i oburzenia. Tang został aresztowany krótko po ataku, a później skazany na karę śmierci. Sąd potępił jego działania jako okrutną i zaplanowaną zemstę za jej decyzję o odejściu od niego. Śmierć Lamo uwydatniła znacznie większy problem, jakim jest przemoc domowa w Chinach. Chociaż kraj oficjalnie uznał przemoc domową za przestępstwo w 2016 roku, krytycy twierdzą, że przepisy mają wiele luk, nie obejmując par nie będących w związku małżeńskim, związków jednopłciowych, ani przemocy emocjonalnej.
W wielu obszarach wiejskich przemoc wciąż jest postrzegana jako sprawa prywatna, co zniechęca ofiary do szukania pomocy. Podczas małżeństwa Lamo podobno prosiła władze o ochronę, ale jej prośby zostały odrzucone jako zwykłe problemy rodzinne. Ten brak wsparcia ostatecznie kosztował ją życie. W roku 2020 Chiny wprowadziły 30-dniowy okres ochłodzenia dla par ubiegających się o rozwód, mający na celu zmniejszenie liczby impulsywnych rozstań. Ale dla ofiar przemocy, takich jak Lamo, może to oznaczać bycie uwięzionym z oprawcą na jeszcze dłużej. Badanie z 2013 roku przeprowadzone przez Ogólnochińską Federację Kobiet wykazało, że 1 na 4 zamężne kobiety w Chinach doświadczyła przemocy domowej. Problem jest jeszcze poważniejszy na obszarach wiejskich, takich jak Aba, gdzie tradycyjne wartości są głęboko zakorzenione, a kobiety mają mniej zasobów. Po śmierci Lamo aktywiści i fani przekształcili jej stronę na Douyin w cyfrowy pomnik. Jej filmy, które kiedyś były celebracją kultury i codziennego życia, stały się symbolami siły, smutku i pilnej potrzeby zmian. Niektóre lokalne władze podjęły kroki, aby zapobiec podobnym tragediom, w tym bazy danych do śledzenia znanych sprawców przemocy. Ale wielu twierdzi, że to nie wystarcza. Życie Lhamu było pełne gracji, wytrwałości i autentyczności. Jej śmierć była druzgocącą stratą, ale wywołała rozmowy, których Chiny nie mogły już ignorować. Jej historia nadal inspiruje wysiłki na rzecz sprawiedliwości, bezpieczeństwa i realnej ochrony dla tych, którzy są uwięzieni w cyklach przemocy. Był 27 stycznia 2021 roku w cichym miasteczku Smolin w Rosji. Około godziny 18 pojawiła się znajoma twarz na kontrowersyjnym kanale YouTube, znanym jako First Step. Ta twarz należała do 60-letniego Jurija Duszeskina, pieszczotliwie nazywanego dziadkiem przez swoich internetowych fanów. Juri nie był obcy temu kanałowi. Z czasem stał się regularnym gościem, znanym z ciepłej osobowości pośród chaosu każdej transmisji. Niestety, tamtej nocy widzowie zobaczyli go żywego po raz ostatni. Juri brał udział w kolejnej transmisji na żywo, oglądanej przez około 150 osób. Transmisja przebiegała według tego samego formatu, z którego kanał stał się niesławny. Niebezpieczne wyczyny, lekkomyślne wyzwania, a widzowie wpłacali pieniądze, aby popychać sprawy dalej. Tym razem jednak sytuacja przybrała tragiczny obrót. Podczas transmisji Juri został zachęcony przez prowadzącego i widzów do wypicia niepokojącej ilości wódki, podobno około 1,5 litra. W miarę jak transmisja trwała, stan Jurija zaczął się pogarszać. Jego mowa stała się bełkotliwa, ciało chwiało się, a wkrótce upadł. Jednak kamera nadal nagrywała. Co czyniło to jeszcze bardziej niepokojącym, to fakt, że nieruchome ciało Jurija pozostawało na ekranie na żywo przez dość długi czas.
Niektórzy widzowie zaczęli się martwić i próbowali podnieść alarm na czacie. Inni nie traktowali tego poważnie, zbywając to jako część programu. Kiedy ratownicy w końcu dotarli do jego mieszkania na ulicy Udarowa, było już za późno. Juri już nie żył. Kanał był prowadzony przez 39-letniego mężczyznę znanego w sieci jako JA i zyskał reputację dzięki tak zwane trash streams. Tego typu transmisje na żywo zazwyczaj pokazują osoby wrażliwe, zmagające się z uzależnieniem, bezdomnością lub ubóstwem, które są przekonywane do wykonywania poniżających, ryzykownych lub wręcz niebezpiecznych czynów w zamian za datki od widzów. Im bardziej ekstremalna była treść, tym więcej pieniędzy napływało. A Yuri, niestety, stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w tym wyzyskującym ekosystemie. Nie był tylko gościem. Był częścią tożsamości programu. Z czasem presja, aby utrzymać rozrywkę, oznaczała przesuwanie granic coraz dalej. Chaos streamu tamtej nocy, głośna muzyka, zagracone mieszkanie, głośne głosy maskowały bardzo realne niebezpieczeństwo, w jakim znajdował się Yuri. Gdy pił więcej wódki, publiczność go dopingowała, nieświadoma lub może niechętna przyznać, jak poważna stawała się sytuacja. Gdy upadł, nastał moment refleksji. Podczas gdy niektórzy na czacie błagali o wezwanie pomocy, inni nadal wysyłali wiadomości i darowizny, jakby to wciąż była gra. Ratownicy medyczni w końcu przybyli, ale szkody już zostały wyrządzone. Wstępne raporty sugerowały, że Yuri zmarł z powodu zatrucia alkoholowego, ale szybko rozpoczęto pełne śledztwo, aby dokładnie ustalić, co się stało i kto powinien ponieść odpowiedzialność. Reakcja była szybka. Rosyjski Regionalny Komitet Śledczy wszczął sprawę karną, oskarżając organizatorów streamu o zaniedbanie prowadzące do śmierci. Miejscowi również zgłosili, że od lat skarżyli się na hałas, pijanych gości i chaos pochodzący z mieszkania używanego do filmowania, ale nic się nigdy nie zmieniło. Nawet rosyjski senator Aleksiej Puszkow zabrał głos, potępiając trash streamy jako niebezpieczny trend i wzywając do wprowadzenia przepisów zapobiegających takim tragediom. Argumentował, że nadszedł czas, aby rozprawić się z wyzyskującymi treściami, które czerpią zyski z ludzkiego cierpienia. Śmierć Jurija wstrząsnęła społecznością internetową i rzuciła światło na ciemniejszą stronę rozrywki w sieci. To nie było tylko jedno tragiczne wydarzenie, to był sygnał alarmowy. Krytycy zaczęli wzywać platformy takie jak YouTube do podjęcia zdecydowanych działań przeciwko szkodliwym treściom i do większej ochrony osób podatnych na wykorzystywanie na ekranie. W miarę postępu śledztwa stało się jasne jedno. Kultura, która pozwoliła na to, gdzie godność ludzka jest poświęcana dla wyświetleń i darowizn, musi się zmienić, zanim zostaną stracone kolejne życia.
Był ciepły letni wieczór w Guozhou w Chinach 20 lipca 2021 roku. Xiao Qiumei, 23-letnia operatorka dźwigu, właśnie zakończyła kolejny długi dzień pracy na placu budowy w prowincji Jiangxi. Znana ze swojej drobnej sylwetki, uderzającej prezencji i zaraźliwej energii, Xiao wyróżniała się w branży zdominowanej przez mężczyzn. Ale to, co naprawdę ją wyróżniało, to nie tylko jej praca, to było to, jak dzieliła się nią ze światem. Xiao zdobyła ponad 100 tysięcy obserwujących na Douyin, chińskiej wersji TikToka, publikując filmy ze swojego życia wysoko nad panoramą miasta. Dawała swoim widzom wgląd w codzienną rzeczywistość pracy operatora dźwigu. Wszystko z zawrotnych wysokości kabiny dźwigu. Jej treści były podnoszące na duchu, uśmiech zawsze obecny, a jej filmy przełamywały stereotypy dotyczące płci i pracy. Była kimś więcej niż tylko influencerem. Była inspiracją. Tego wieczoru Xiao postanowiła nagrać jeszcze jeden filmik przed powrotem do domu. Jej obserwatorzy byli przyzwyczajeni do jej radosnego tonu i zabawnego stylu, często na tle unikalnego krajobrazu placu budowy. Około godziny 17:40 większość pracowników już opuściła teren. Na miejscu panowała cisza, zaledwie kilka osób jeszcze się kręciło. Xiao ustawiła telefon, uśmiechnęła się do kamery i zaczęła tańczyć i mówić jak zawsze, pełna życia. Wtedy, w jednej chwili, wszystko się zmieniło. Wideo stało się rozmazane. Metalowe belki przemknęły przed ekranem, a przez telefon rozległ się ostry, przerażający krzyk. Krzyk Xiao. Spadła z dźwigu, prawie 50 metrów na ziemię poniżej. Służby ratunkowe przybyły szybko, ale było już za późno. Stwierdzono jej zgon na miejscu. Wstępne raporty sugerowały, że Xiao nagrywała w momencie upadku, co skłoniło wielu do spekulacji, że była rozproszona przez telefon, ale jej rodzina stanowczo temu zaprzeczyła. Wyjaśnili, że zawsze była ostrożna i profesjonalna, a telefon trzymała w torbie podczas godzin pracy. Według nich upadek nastąpił, ponieważ ominęła stopień, schodząc z dźwigu. Tragiczny wypadek, a nie nieostrożny błąd. Wiadomość o jej śmierci wstrząsnęła jej fanami i mediami społecznościowymi. Jej obserwatorzy, którzy zaledwie kilka godzin wcześniej oglądali jej taniec i uśmiech, byli załamani. Wielu nie mogło w to uwierzyć. Niektórzy nawet udostępnili ostatnie chwile jej wideo w sieci, wywołując debaty na temat etyki rozpowszechniania tak osobistych i traumatycznych materiałów. Jej rodzina, zdruzgotana nagłą stratą, zorganizowała prywatny pogrzeb. Zgodnie z lokalną tradycją, jej prochy umieszczono pod małym parasolem na stole. Prosto, cicho i głęboko poruszająco. Władze miasta Xiangshan potwierdziły incydent i rozpoczęły dochodzenie, czy na miejscu przestrzegano odpowiednich protokołów bezpieczeństwa.
Nie podano dalszych szczegółów, ale tragedia wzbudziła szersze obawy dotyczące bezpieczeństwa w zawodach wysokiego ryzyka oraz jak media społecznościowe wpływają na zachowanie w miejscu pracy. Wzrost popularności Xiao w internecie opierał się na autentyczności. Nie udawała kogoś, kim nie była. Jej treści były prawdziwe, relatywne i odświeżające. Pokazywała światu, jak łączyć ciężką pracę z radościami codziennego życia, wychowując jednocześnie dwoje małych dzieci. Jej filmy przypominały ludziom, że operatorzy dźwigów nie są tylko tłem, ale są niezbędni. Chociaż jej rodzina twierdziła, że jej śmierć nie była związana z mediami społecznościowymi, incydent wywołał porównania do innych tragedii, takich jak niedawne odejście osobowości z Instagrama Sophie Chang, która zginęła po upadku podczas robienia zdjęcia przy wodospadzie. Historia Xiaoyu Mei stała się przejmującym przypomnieniem, jak kruche może być życie. Jej pełen światła i determinacji duch zniknął w jednej chwili. Gdy jej obserwatorzy opłakiwali ikonę online, jej bliscy zostali, by opłakiwać córkę, matkę i żonę. Był 16 maja 2024 roku w Suffolk, w stanie Virginia, dzień, który zakończył się niewyobrażalną tragedią. Raleigh Freeman III, znany swoim fanom jako raper Rio Huncho, miał zaledwie 17 lat. Pełen talentu, zapału i charyzmy, budował sobie nazwisko w świecie muzyki. Z prawie 29 tysiącami obserwujących na Instagramie i rosnącą obecnością na Spotify, Rio zmierzał ku czemuś wielkiemu. Tego wieczoru Rio nadawał na żywo ze swojego domu, prowadząc swobodny stream dla swoich fanów. To nie było nic niezwykłego. Często wykorzystywał tę chwilę, aby nawiązać kontakt z obserwującymi i pokazać swoją osobowość poza muzyką. Ale tym razem sytuacja przybrała tragiczny obrót. Podczas transmisji na żywo Rio podniósł pistolet, coś, czego wcześniej używał na zdjęciach i wideo jako część swojego wizerunku. Ten konkretny pistolet miał zielony laser i latarkę. Na początku traktował go swobodnie, prawie jak rekwizyt. Machnął nim. Wydawało się, że wyłączył zabezpieczenie, a potem, w chwili, która wyglądała na nadmierną pewność siebie, skierował go na swoją głowę. Wygłosił odważne oświadczenie i pociągnął za spust. Rozległ się głośny strzał. Telefon upadł. Transmisja na żywo nagle się zakończyła. Wielu widzów było zszokowanych, niepewnych, czy to, co zobaczyli, było prawdziwe. Niektórzy myśleli, że to mroczny żart lub fałszywy wyczyn, ale prawda szybko wyszła na jaw. Rio przypadkowo się postrzelił. Ratownicy przybyli i przewieźli go do szpitala, ale szkody były już wyrządzone. Wkrótce potem został uznany za zmarłego. Władze później potwierdziły, że strzał był przypadkowy i zadany samemu sobie. Wiadomość wstrząsnęła lokalną społecznością i wywołała szok wśród jego internetowych fanów. Rio nie był tylko obiecującym raperem, był synem, studentem, przyjacielem. Jego matka, Monica Savage, samotna matka, która włożyła całe serce w wychowanie swojego jedynego dziecka, była zdruzgotana.
W poruszającym wywiadzie mówiła przez łzy, opisując moment, w którym go znalazła i swoje pragnienie, by móc go przywrócić. Po tragedii kuzyn Rio założył zbiórkę na GoFundMe, aby pomóc pokryć koszty pogrzebu. Kampania podkreśliła ból rodziny i głęboką miłość Moniki do syna. Wsparcie napłynęło zarówno od fanów, jak i nieznajomych. W szkole nauczyciele i koledzy z klasy opłakiwali jego stratę. Jego nauczycielka, Kara Dorsey, podzieliła się słowami otuchy w internecie, zachęcając uczniów do uczczenia dziedzictwa Rio poprzez dążenie do realizacji swoich marzeń. Następnie odbyło się wypuszczenie balonów, kolorowy, emocjonalny hołd dla życia, które zakończyło się zbyt wcześnie. Przypadkowa śmierć Rio ponownie wywołała rozmowy na temat bezpieczeństwa broni. Władze rozpoczęły dochodzenie, jak załadowana broń znalazła się w jego posiadaniu. Eksperci podkreślali znaczenie edukacji i bezpiecznego przechowywania broni, zwłaszcza w domach z nastolatkami. Proste kroki bezpieczeństwa, zauważyli, mogą ratować życie. Muzyka Rio Hancho, utwory takie jak Money Getta i DOA, pozostają przypomnieniem jego talentu i potencjału. Choć jego życie zostało przerwane, jego historia jest potężną lekcją o znaczeniu ostrożności, świadomości i ochrony naszej młodzieży. Był 14 lipca 2024 roku w Chinach, kiedy 24-letnia Pan Xiaoting przygotowywała się do tego, co tragicznie miało stać się jej ostatnią transmisją na żywo mukbang. Znana w sieci z oszałamiających wyzwań jedzeniowych, Pan zbudowała lojalną publiczność, która z zapałem oglądała, jak spożywa ogromne ilości jedzenia. Tego dnia jej stół był zastawiony, 10 kg jedzenia od smażonego kurczaka i owoców morza po bogate ciasto czekoladowe. Tysiące ludzi oglądało. Wzrost popularności Pan nie był wcale pełen blasku. Zaczynała jako kelnerka, która z trudem wiązała koniec z końcem. Wszystko zmieniło się, gdy odkryła mukbang, wirusowy trend, który rozpoczął się w Korei Południowej, gdzie twórcy transmitują na żywo, jak jedzą duże posiłki, rozmawiając z widzami. Na początku było to tylko hobby. Jednak charyzma Pan i gotowość do podejmowania szalonych wyzwań kulinarnych szybko zdobyły jej rosnącą bazę fanów. Wkrótce zrezygnowała z pracy, aby zostać pełnoetatową twórczynią treści. Aby nadążyć za konkurencją, Pan wynajęła profesjonalne studio i zainwestowała dużo w swój sprzęt do transmisji na żywo. Wysiłek się opłacił. Darowizny i prezenty napływały, a ona stała się jedną z najpopularniejszych influencerek mukbang w Chinach. Ale za kulisami jej sukces miał niebezpieczną cenę. Jej wyzwania stawały się coraz bardziej ekstremalne. Niektóre trwały nawet do 10 godzin, obejmując absurdalne ilości jedzenia. Jej rodzice się martwili. Błagali ją, aby zwolniła, ostrzegając, że żadna suma pieniędzy nie jest warta ryzykowania zdrowia. Ale Pan wierzyła, że ma to pod kontrolą. Niestety, tak nie było. Już kilkakrotnie była hospitalizowana z powodu krwawienia wewnętrznego i problemów trawiennych.
Mimo to kontynuowała, napędzana oczekiwaniami fanów i presją, by ciągle przewyższać swoje poprzednie występy. W dniu jej ostatniego streamu wszystko wydawało się rutynowe. Pan uśmiechała się do kamery, rozmawiała z widzami i zaczęła pochłaniać ogromny posiłek przed sobą. Fani dopingowali ją w komentarzach, ale z upływem godzin jej zachowanie się zmieniło. Zwolniła tempo, jej oddech stał się ciężki, a ona wyglądała na wyraźnie niespokojną. Zaniepokojeni widzowie zaczęli ją namawiać, by przestała. Ale Pan, zdeterminowana, by dokończyć wyzwanie, jadła dalej. Wtedy, w trakcie transmisji, upadła. W czacie na żywo wybuchła panika. Widzowie błagali, aby ktoś pomógł. Wezwano służby ratunkowe, ale kiedy przybyli, było już za późno. Pan została uznana za zmarłą na miejscu. Sekcja zwłok ujawniła ponure szczegóły. Jej żołądek pękł z powodu ogromnego spożycia jedzenia, co doprowadziło do krwawienia wewnętrznego i śmiertelnych komplikacji. Eksperci później wyjaśnili, że jedzenie tak ogromnych ilości może rozciągnąć żołądek do niebezpiecznych rozmiarów, uciskać główne naczynia krwionośne i wywierać silny nacisk na serce. Śmierć Pan ponownie wywołała gorącą debatę na temat kultury mukbang. Kiedyś miała towarzyszyć samotnym widzom podczas posiłków, teraz trend coraz częściej staje się widowiskiem nadmiaru. Pomimo chińskiego zakazu z 2021 roku dotyczącego treści związanych z objadaniem się na mocy ustawy przeciwko marnowaniu żywności, wielu twórców, w tym Pan, kontynuowało transmitowanie tych ryzykownych sesji. Jej śmierć pozostawiła fanów zrozpaczonych i w szoku. Niektórzy głęboko ją opłakiwali, podczas gdy inni zastanawiali się, jak takie treści są nadal dozwolone. Historia Pan jest teraz trzeźwiącym przypomnieniem o wysokiej cenie, jaką twórcy mogą zapłacić w pogoni za internetową sławą.